Mariusz już kilka dni po przylocie w Polsce. Mówiło się sporo o tej aklimatyzacji. Zaaklimatyzowałeś się już?
Powolutku tak, na pewno te pierwsze dni były bardzo, bardzo ciężkie, ale już jest pięć dni, cztery dni, cztery dni od przylotu. Już jest tak, już rano wstaję o, o dziewiątej bez problemu. Eee, aklimatyzacja już, już wiesz, służy mi.
Mhm. A jak przebiega aklimatyzacja trenera, który pierwszy raz w Polsce? Normalnie zajęcia prowadzicie już?
Tak, troszkę, troszkę dłużej z nim, on, jemu to troszkę ciężej przychodzi, więc ja, jak ja wstaję już o, o dziewiątej, to on jeszcze na drugi boczek się przestawia, ale, ale już powolutku, myślę, że od poniedziałku już ruszymy, ruszymy z dwójeczki, zaczniemy treningi już tak na poważnie, już od biegów, o szóstej rano, rano biegi będę miał, więc już obydwoje będziemy musieli się przestawić szybciutko.
Twój promotor Mariusz Kołodziej powiedział już oficjalnie, że będziesz przygotowywał się w Dzierżoniowie. To jest takie miejsce, któremu ufasz?
Tak, tak, tutaj osobiście Dzierżoniów znam. Przynajmniej raz, dwa razy w roku jestem tutaj w, w tym mieście, tutaj przyjeżdżam do Piotra Wilczewskiego. Wiadomo, miało być to, miało być to za granica, ale czy dużo kłopotów? No, też by były kłopoty, wiesz, językowe. Tutaj w Polsce, w Dzierżoniowie, co chcemy, na drugi dzień to mamy. Mamy, chcemy nowy worek, chcemy, chcemy cokolwiek, jakiś sparring partnera, e, nie ma problemu, wysyła się auto, czy, czy jedzie się do sklepu, coś się kupuje. A gdzieś za granicą, wiadomo, to, to by były, był, byłby jeszcze troszkę problem, prawda? I też wiadomo, e, te, te kwestia finansowa, wiadomo, tam byśmy my dla jednego kraju dawali te pieniążki, tak to tutaj, wiesz, zainwestujemy te pieniądze.
Mhm. Piotr Wilczewski będzie również pomagał ci w przygotowaniach. Kiedyś boksowaliście razem w jednej grupie, ale tym głównym dowodzącym będzie jednak Juan de Leon, tak?
Tak, tak, Juan, Juan to będzie, wiesz, główny, główny trener. Wszystko będzie e, od niego zależało, on, on będzie, wiesz, on tutaj jest szefem tak naprawdę. E, będę miał różnych trenerów, tak jak powiedziałeś, Piotrek będzie moim takim drugim trenerem, e, koordynatorem, e, ale te, tak jak powiedziałem ja wcześniej, Juan będzie o wszystkim decydował.
Mhm. A do narożnika w trakcie walki Piotrka też zabierzesz?
Na pewno, tak. Będzie, będzie Piotrek, Juan i Katman.
Mhm.
Te trzy osoby, bo więcej, więcej nie, nie można mieć. Trzy osoby, te trzy osoby będą w, u mnie w narożniku.
Mhm. Ze sparring partnerów potwierdzonych wiemy tak, David, David Price będzie na pewno, Tyson Fury prawdopodobnie już nawet w przyszłym tygodniu. Dużo nazwiska.
Tak, nazwiska, du, <laughs> duża, duża gala, to duże nazwiska muszą być. To tak jak powiedziałem, e, z, z całego tego obozu, co, co przechodzę, e, te sparingi tutaj w Polsce będą najważniejsze. To, to muszą być naprawdę nazwiska z czołówki tutaj europejskiej czy światowej, światowego boksu. Tutaj nie, nie, wiesz, nie możemy, nie możemy oszczędzać. Wiesz, to Wiadomo, to, to oni przyjeżdżają dla mnie trenować, ale dla siebie tak samo coś ugrają z tego, że, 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 że mi pomagają, że będą pomagać w tych, tych przygotowaniach. E, Myślę, tak jak w, w ostatnich dwóch, trzech tygodniach przed, przed walką będę miał z, z czterech, pięciu e, takich porządnych sparring partnerów.
Mhm. Tak bez względu na to, czy się w walce z Kliczko powiedzie tobie, czy nie, to chyba po, przez te sparingi z tą czołówką możesz sobie zrobić taki dobry przegląd, z kim ewentualnie potem się opłaca, nie opłaca walczyć.
Tak, to wiadomo, ja już takim, by, kiedyś byłem takim, takim zawodnikiem, który, który jeździł na sparingi, takim sparing, nie wiem jak to się nazywa, taki, co tak jeździ, jeździ, sparuje. Sparring partner, dokładnie. Jeździłem i wtedy już miałem, e, miałem przegląd tych, tych zawodników tutaj w Europie i na świecie, bo z różnymi zawodnikami sparowałem. E, wiedziałem, jaki mają styl, na co ich stać w danej, w danej, w danej, w danym momencie i przy, przy, przygotowywałem Samuela Pitara do, do, do walki z, z Kliczko. Wiedziałem, że, że na sparingach, wiadomo, szło mu jak szło, nie? Ale na biegach czy na, na technice wiedziałem, że, że nie, nie jest przygotowany w stu procentach. Nie wiedziałem, jaki będzie werdykt, wynik tej walki, ale był niekorzystny dla niego. Ale już wiadomo, teraz będę sparował z tym, z czołówką tutaj europejską czy światową i to mi da jeszcze większy przegląd, przegląd tej sytuacji.
Mhm. No właśnie, ale kiedyś ta europejska czołówka, z którą ty sparowałeś, była zdecydowanie niższa. Teraz y, znalazło się tych trochę chłopaków. Tyson Fury, Price, jeszcze Helenius.
Tak.
Y...
Same, same, same wysokie, wiesz, chłopy z tych, z tych młodych nazwisk. Może nie wiekowo są, są młodzi, ale, ale, ale dopiero zaczynając taką naprawdę y, bokserską karierę, tą zawodową, tą na najwyższym poziomie. I te nazwiska są naprawdę, ci zawodnicy są naprawdę wielcy, duzi. Każdy ma, ma około, około dwóch metrów wzrostu. I więc, więc ten, ten, ten młode pokolenie tych, tych nowych bokserów właśnie za, za, za rok, za dwa lata już każdy z nich będzie miał po dwa metry. No do tego, wiesz, do tego wszyscy dążą, że, że te, te mniejsze, mniejsi tacy zawodnicy po, po, po osiemdziesiąt kilo czy dziewięćdziesiąt kilo już nie będą mieli prawa bytu w tej wadze ciężkiej.
Mhm. Jakie plany po gali we Wrocławiu? Od razu jedziesz do Dzierżoniowa, już zamykasz się, zaczynasz takie naprawdę intensywne treningi?
Tak. Tak, od razu po, po gali, po gali jedziemy, jedziemy do, do Dzierżoniowa. Jutro ostatni taki luźny, luźny dzień z, z rodzinką, ze znajomymi, którzy przyjechali z Krakowa i okolic. Pożegnamy się. No i od poniedziałku, od poniedziałku naprawdę zaczynamy hardkorowe, hardkorowe przygotowania.
Mhm. Będziesz całkowicie odizolowany od przyjaciół, rodziny?
Tak, podczas, podczas, podczas całego tygodnia, od poniedziałku do, do soboty, tak. Niedziela, zobaczymy jak, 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 jak na to, co będzie na to, co powie trener na to. Ja będę chciał, żeby, żeby właśnie niedziela była taką, takim dniem, że, że mogę się spotkać ze znajomymi, z rodzinką, żeby oni mogli przyjeżdżać. Zobaczymy, zobaczymy jak trener na to zareaguje, nie? A ja, ja bym tak chciał, no.
Mhm. A rozmawiałeś e, na przykład z trenerem Fiodorem Łapinem, który z Albertem Sosnowskim był e, w, Düssel- w Gelsenkirchen na walce z Witalijem Kliczko i opowiadał o tym, jak wygląda proces w samym dniu walki, jak to wszystko mają Kliczkowie zorganizowani i jak człowiek, który w tym pierwszy raz uczestniczy, może się pogubić?
Nie, ale teraz jak mi tak dałeś taką ten, to, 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 to pewnie porozmawiam. Akurat będę miał możliwość dzisiaj się z nim spotkać, to, to pewnie go zaczepię i się zapytam. Jak nie dzisiaj, to, to, to jutro przyjadę tutaj do, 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 do hotelu i się z nim spotkam i tak od tej strony takiej, od, od środka zapytam, jak to wygląda właśnie to, to ważenie przed, przed, przed walką, wybieranie tych rękawic, czy to długo trwa, niedługo, wiadomo, e, sama ceremonia wyjścia do ringu z ich udziałem, e, oni to strasznie przedłużają, ten, ten zawodnik, który wychodzi pierwszy, po prostu wiesz, on, on się rozgrzewa tam dwadzieścia pół godziny przed, przed samą walką, wchodzi do ringu i musi czekać z piętnaście, dwadzieścia trzy do pół godziny na, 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 na Kliczkę. Te, wiesz, mięśnie, mięśnie nie są takie już elastyczne. Więc wiesz, musimy coś, wiesz, musimy na to coś, coś zadziałać. Wiadomo, będziemy tam się z nimi, e, z tym delegatem, żeby, żeby coś takiego nie miało miejsca, żeby dziesięć piętnaście minut góra już był w ringu, żeby był gotowy do walki. Ale, ale jak wiesz, wiadomo, oni, my swoje, oni mogą swoje zrobić, ale musimy, musimy coś, coś wiesz, zrobić tak, żeby, żeby właśnie, żeby, żeby nie, nie ostyć w tym ringu, nie, ost, nie ostyć.